Dotyczących metod walki z kryzysem, między innymi w tym, co powinno znaleźć się w nowej unijnej umowie fiskalnej.
Misiek ogląda fakty.
A szczegółami umowy pod koniec stycznia zajmie się szczyt Unii Europejskiej. Premier we Włoszech, ale wraca na jutrzejsze spotkanie z Jerzym Millerem. Ma pytania do byłego szefa komisji badającej katastrofę smoleńską, między innymi o różniące się odczyty z kabiny pilotów. Zanim spyta premier, pytała Monika Olejnik o obecność w kabinie generała Błasika.
Kwestia obecności w kabinie pilotów pana generała jest kwestią niezwiązaną tylko i wyłącznie z nagraniem na taśmę czarnej skrzynki.
Jaki skupiony. Michał! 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 Co robisz?
Jest to element naszego badania, który był oparty na wielu czynnikach.
Co robisz?
Jednym z tych czynników rzeczywiście była kwestia głosu, ale tylko jednym.
Nie przeszkadzać.
Na jakiej podstawie pan uważa, że generał był?
Na podstawie miejsca, gdzie znaleziono ciało pana generała w szczątkach we wraku samolotu po katastrofie i na podstawie uszkodzeń ciała, które zostały stwierdzone w czasie ekspertyzy medycznej.
Na taśmie nie ma odgłosu ścięcia brzozy, ogłasza triumfalnie Antoni Macierewicz, a internauci podpowiadają, nie ma też odgłosu eksplozji, więc koniec teorii o spisku i zamachu. Fakty jadą tam, gdzie stoi Tupolew, o numerze bocznym 102, by ostatecznie wyjaśnić sprawę skrzydła i brzozy. O tym, co technicznie pewne i politycznie niepodważalne, Dariusz Prosiecki.
W takich okolicznościach przyrody kończy swoją służbę. To najświeższe zdjęcia Tupolewa o numerze bocznym 102, zrobione na płycie wojskowego lotniska w Mińsku Mazowieckim. Ostatnie loty wykonywał głównie na potrzeby rządowej komisji wyjaśniającej smoleńską katastrofę. Na tej maszynie przeprowadzano eksperymenty. My skupiliśmy się na tym, co działo się dokładnie 900 metrów przed progiem pasa. To właśnie tam samolot zaczął ścinać wierzchołki drzew. Tam też doszło do uderzenia skrzydłem w brzozę, choć tę wersję kwestionują niektórzy politycy.
W odczytach Instytutu Ekspertyz Sądowych imienia Zena w Krakowie nie ma w ogóle dźwięku, który by został.